A ja witam serdecznie, Zajonc z tej strony, witam i zapraszam na Broken Arrow, ale dzisiaj na razie przerywamy kampanię, bo skupimy się na templatkach i dekach do grania w trybie multiplayer. Mimo wszystko Broken Arrow, mimo swojej pięknej kampanii, skupia się przede wszystkim w trybie multiplayer i to tryb multiplayer jest tą esencją, a ja osobiście znalazłem jeszcze lepszą esencję, jeżeli chodzi o dawanie radości i przyjemność z grania, mianowicie tworzenie własnych deków, testowanie ich i ewentualne poprawianie, modelowanie według swoich potrzeb oraz potrzeb na tereny map bitewnych. Także dzisiaj zapraszam bardzo serdecznie na mój pierwszy autorski deck, który przypadkiem stworzyłem i przypadkiem jest genialny. Przypadkiem jest genialny, a lepsze w jego genialności jest to, że on jest po prostu uniwersalny. Na każdej mapie, w każdym trybie, na każdej lokacji, czy tereny miejskie, czy leśne, ten deck się po prostu sprawdza. Dzisiaj go wam zaprezentuję. Także zapraszam bardzo serdecznie, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, polecam zasubskrybować. Łapę w górę, soczysty komentarz dla statystyk YouTube'owych. Przypominam o naszym drugim kanale Znajomy Chomiczana na YouTubie, gdzie wrzucamy powtórki, na przykład ze streamów z Broken Arrow. Ostatnio bardzo dużo na samych streamach, na naszego Twitcha zapraszam serdecznie, gdzie praktycznie codziennie wieczorem z widzami gramy sobie multiplayer. Także zapraszam dołączyć, no i przede wszystkim do Discorda. Na Discorda, gdzie też mamy kanał poświęcony Broken Arrow oraz gdzie będzie można znaleźć templatki, które będziemy wrzucać i rozpowszechniać. Bo nie wiem, czy wiecie, ale templatki w Broken Arrow można sobie kopiować i wrzucać przez folder całe gotowe, nie trzeba ręcznie ich tworzyć. Natomiast my dzisiaj omówimy sobie piękną templatkę, piękny deck, który stworzyłem, który dopracowałem, który jest w ostatecznej, epickiej, uniwersalnej wersji 3.1. Jak widzicie, sporo zmian było, sporo prób i błędów, aby stworzyć najlepszy, co może być pod każdą mapę. Po prostu nieważne jaka mapa, nieważne jaki zespół, nieważne jakie zadanie sobie wybierzesz podczas mapy, czy las, czy miasto, czy flanka, czy desant na plecy przeciwnika, wszystko tutaj ogarniesz i to wszystko działa i to jest najlepsze. Także lecimy. Przede wszystkim przy tworzeniu deku trzeba wybrać dwie formacje. My wybieramy piechotę zmotoryzowaną oraz piechotę morską. Może wam się to wydawać dziwne i słabe połączenie, ale nic bardziej mylnego. To się tak pięknie kombi, tak pięknie się łączy i można tak piękne rzeczy stworzyć, które są po prostu dobre wszędzie. Zaczynamy od Reconu. Recon tutaj gra bardzo ważną rolę, w sumie w każdym deku praktycznie. Przede wszystkim na start, tworząc deck, wybieramy dwie formacje wojskowe. W tym przypadku będzie to piechota zmotoryzowana i piechota morska. Może się wydawać dziwnym połączeniem, ale nic bardziej mylnego. Wyciągamy najlepsze z obu formacji wojskowych i tworzymy po prostu czystą esencję w pierdzielu oponentowi. I to jeszcze uniwersalną. I to jest najlepsze.
Tak więc w deku Ekspert Poleca, którą nazwałem, tak, już wtedy wiedziałem, że to będzie po prostu deck po 100% win ratio i same zwycięstwa. Zaczynamy od Reconu. Jak widzicie, Recon tutaj jest dopieszczony po ponad limit. Musiałem troszeczkę przerotować kamerkę, bo będzie dużo informacji, a jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi statystykami, no to żeby niczego nieistotnego nie zasłaniać. Korem deku są diversanty. Diversanty, które po prostu świetnie sprawdzają się w, uwaga, terenie leśnym. Zwykle ich wysyłamy na plecy przeciwnika, na flaneczkę, wyłączamy im bardzo ważne strzelanie do oponentów. Oni mają najlepsze wykorzystanie dywersantów to jest taki, gdzie oni w ogóle nie biorą udziału w walce i w ogóle nie korzystają ze swojego sprzętu, tylko siedzą i lornetkują oponenta. Ich oczywiście w formacji tej tańszej informatorów, oni nie mają mieć tych RPG-ów, oni są informatorami, siedzą, spotują. Ale dostają bardzo fikuśną BTR-ę. Dostają bardzo fikuśną BTR-ę, dopracowaną, dopieszczoną. Dlaczego? Bo ta BTR-a jest tania, a informatorów, dywersantów wysyłamy na flankę. No to samo przez się rozumie, że ta BTR-a wysadza dywersantów, oni tam sobie kopią dołek gdzieś na skraju lasu, żeby siedzieć i patrzeć i spotować cenne informacje, a BTR-a jedzie dalej i poluje na patriocik, na hajmarsik, darmowe punkty, albo gdzieś tam go ustawiasz z tyłu i ściągasz przelatującą helkę, albo wspomagasz dywersantów, polując na wrogie jednostki, które też flankują. Także ta BTR-a dopieszczona i wykorzystywana po taniości, aby robić naprawdę sporą robotę na flankach. A, jeszcze co jest piękne w BTR-ze, że to jest kółkowiec, proszę bardzo, i osiąga bardzo fajne prędkości na drogach, więc można też raszować punkty w pierwszej fazie wystawiania, jechać YOLO, gdzieś wysadzić, wykorzystać to, że może się bardzo szybko przemieszczać. Specnaz wyposażony, dopieszczony w tej wersji z werbą i RPG-iem, potrafi sobie skutecznie ściągać i helunie, i pojazdy nieprzyjaciela, albo wysyłamy go też gdzieś na flankę, ale już jako kombat do walki. Polowanie, nie wiem, na wrogie flankujące helki. Przeciwnicy na multi bardzo często stakują jakieś słabe, małe helunie, żeby oflankować i wlecieć na plecy. Wtedy ten specnaz, który tam gdzieś się też po lasach ciąga, ściąga te helunie, wrogie pojazdy za pomocą RPG-ów. W mieście też sobie świetnie radzi, no bo to jest w sumie specnaz wyposażony, całkiem droga jednostka, ale bardzo wielofunkcyjna i na tereny miejskie do walki, i w lesie. Pojazdy, bumerangi, podobnie jak w przypadku BTR-y, również dopieszczona w drogiej wersji.
I nie używamy jej do frontowych walk, to nie jest jakiś tam BMP, że zestakujesz, zrobisz hordę BMP i ruszysz na przeciwnika, tylko też gdzieś tam albo w mieście próbujesz się przekradać krzoczkami, albo wykorzystujesz prędkość, albo flankujesz. Ten specnaz nie posiada żadnego sprzętu do walki za bardzo z pojazdami i helkami. On służy do wykurzania piechoty, jak wróg gdzieś też szczurzy wrogimi jednostkami spotującymi, albo na przykład, nie wiem, gdzieś siedzi w mieście, w budynku, ten specnaz sobie świetnie radzi. Chociaż do usuwania jednostek z budynków wroga, wrogich jednostek z budynków będziemy mieli specjalną jednostkę, ale ten specnaz też sobie radzi. Dwie jednostki takie bardziej supportowe. Przedostatnia formacja z Reconu PDSS, nawet nie wiedziałem, że taka formacja istnieje. Oni, jak dywersanty, głównie służą do skradania się krzaczkami, lasami na flankach, chociaż w mieście też mamy tereny czasami zalesione, to dywersanty się tam świetnie odnajdują. Natomiast PDSS to jest spotowanie w mieście, nimi nie walczymy, ale gdzieś tam biegamy po mieście i również wykorzystujemy ich jako mobilny spot. Do tego jeszcze jedna dobrze zmontowana BTR-a, żeby ich załadować. Zostawić tą ekipę gdzieś na jakimś osiedlu i sama BTR-a jedzie dalej polować na darmowe fragi na oponencie. Ostatnia rzecz w zakładce Reconu, która stanowi taką wisienkę na torcie, jeżeli chodzi o Recon. Mamy drona. Możecie pomyśleć, że po co dron? Drony są zwykle bezużyteczne. No nie, drony się przydają i to wbrew pozorom w kilku rzeczach. Przede wszystkim no jest szansa, że coś zespotuje. On jest niewielki, wykorzystujemy go w najtańszej wersji, plus tylko ulepszone sensory, żeby zwiększyć mu tam zasięg spotowania. Jest szansa, że coś zespotujemy. No w mieście raczej go strącą, bo będzie dużo jednostek, ale na flankach w lesie jest duża szansa, że on będzie sobie krążył, może zespotuje jakąś tam akcję wroga, przejeżdżające jednostki spotujące, jakiegoś Bradley'a albo BMP, jeżeli mamy mecz lustrzany, zespotuje. Możemy go rzucić gdzieś na własną flankę, na plecy i on będzie krążył i patrzył, czy nam nic tam się z tyłu nie zalęgło. Albo może po prostu ściągać wrogie systemy pelot, zużywać ich amunicję i przede wszystkim zdradzić ich lokalizację. No przeciwnik musi coś wystrzelić, żeby go zlikwidować. I on w sumie niewiele kosztuje, bo tylko 60. Nawet jak spadnie, to zawsze nam dostarczy informację, co mniej więcej w niego strzeliło i z jakiego miejsca. No i wróg będzie musiał zużywać cenną amunicję, żeby go strącić. Recon za nami, jak widzicie, Recon wielofunkcyjny i w mieście sobie poradzi, i do flanek w mieście, i do jakichś krzaków, lasów też sobie poradzi. Ten Recon będzie wykonywał swoje zadanie, będzie walczył. BTR-y spotujące, raszujące na plecy, to jest coś pięknego. Teraz przed nami zakładka piechoty. No i tutaj trzonem są igły i kornety. Igły do ściągania wszystkiego, co lata, kornety do ściągania wszystkiego, co jeździ i to jest core, jeżeli chodzi o naszą piechotę. Igły uzbrojone w najlepszą wersję, kornety również uzbrojone w najlepszą wersję. Bumerangi, ale zwykle nie korzystamy z tego. W sensie ta piechota zwykle jest transportowana helkami.
Tak samo igła jest transportowana helkami, ale dodatkowe BTR-y, żeby respić, jak będą punkciory. Bumerang jest dość drogi. Bumeranga w sumie rzadko korzystam. Zwykle puszczam jednego, dwa. Wolę BTR-y. Bumerang jest dość drogi. Ale ma tą przewagę nad BTR-em, że posiada korneta zamiast konkursa do ściągania pojazdów przeciwnika. No i może przeprawiać się przez rzekę. Czasami się przydaje, także w ostateczności kilka rzeczy, kilka pojazdów można mieć w deku, żeby w razie czego go wykorzystać. Tak jak mówiłem, deck uniwersalny, wszystko się przydaje, wszystko można gdzieś zastosować. Także kornety, igły, kor dużo często rozstawiamy, chociaż najczęściej igły i kornety będziemy transportować helkami. Motobieda, jak ja to nazywam, totalne mobiki, rzadko kiedy w sumie, znaczy dobra, korzysta się z nich, bo oni tutaj są w tym deku, ale zwykle po prostu jak potrzebujemy gdzieś, żeby gdzieś jakaś jednostka stała w jakimś bezpiecznym punkcie, ale żeby cokolwiek tam było, wysyłamy tą motobiedę, oni posiadają jakiegoś RPG-a, podstawową broń, więc jakieś tam przekradające się jednostki będą ściągać, albo po prostu swoim zlikwidowaniem dadzą nam znać, co zbliża się w ich kierunku i na co musimy się przygotować, więc po prostu takie mięsko armatnie sobie siedzi. Granatnik piękny, granatnik do wykurzania wroga z budynków, do masakrowania piechoty. Dwie jednostki, całkiem tani, przydatny, polecam bardzo serdecznie. Tutaj mamy tańszą wersję korneta, gorszą, ale jakże przydatną. Dlaczego? Bo jest przede wszystkim tańsza od korneta i sobie radzi z lekkimi pojazdami nieprzyjaciela. Bardzo często gracze robią tak, że na początek zwłaszcza stakują, robią rush na punkty jakimiś tanimi samochodzikami, tanimi pojazdami. W najtańszej wersji, ale robią spam tego. Dlatego taka ekipa z tym SPG 9 mm świetnie sobie poradzi. Wysyłamy taką ekipę na jakiś nawet bardziej wysunięty punkt za pomocą Heluni transportowej, desantujemy ich tam, obsadzamy. Helka zwykle powinna być szybciej, nawet na punktach od strony przeciwnika niż pojazdy nieprzyjaciela. Jedzie taka kolumna i oni sobie pięknie to masakrują. No i tutaj mamy jeszcze naszych specjalsów, tylko jeden oddział szturmowy, uzbrojony w walkę w zwarciu. Jakbyśmy chcieli wykurzyć w walce wręcz jakąś ekipę nieprzyjaciela, posyłamy ich do szturmu. Zwykle oni służą tylko do walki w budynku, gdzie chcemy go bezpośrednio szturmować. Tak więc trzonem piechoty igła oraz kornet, motobieda, granatnik, lekki pepans jako supporty naszych igieł i kornetów. A tutaj mamy wisienkę na torcie i zwykle tą piechotę chcemy transportować helkami, bo BTR-y puszczamy flaneczką z diversantami i reconem.
No i z racji tego, że nasza piechota, znaczy nasz deck składa się z piechoty zmotoryzowanej i piechoty morskiej, no to w pojazdach pancernych dużego wyboru nie będzie, ale mimo wszystko mamy T-80. Mamy T-80. T-80 w najlepszej, najdroższej, najporządniejszej wersji, rocznik 2018+, jeżeli mam rozumieć modyfikację. I powiem wam, że to się świetnie sprawdza. Po pierwsze, jako support do piechoty naszej, która jest mocnym korem tego deku, w terenach miejskich czy gdzieś na obrzeżach, nawet w lasach może stanąć na drodze i świetnie sobie poradzi. On, z tego co pamiętam, on ma dwa granaty dymne właśnie, więc można w każdym momencie go zadymić i wycofać, jeżeli będzie taka potrzeba. Spokojnie sobie radzi z Abramsami nawet w tych najlepszej trzeciej generacji, jeżeli dobrze pamiętam. Więc albo po prostu stoi, broni jakieś uliczki, albo nawet do szturmu. Spokojnie też może swoim działem wykurzać wrogą piechotę. 270 w najlepszej wersji, więc nie jest to takie drogie. Można go zestakować, przeprowadzić szturm, można go stosować jako taki support do broniącej się piechoty. Po lasach również świetnie się sprawdzi. I tyle. Więcej pojazdów nas nie interesuje. Support. Przechodzimy do supportu i tutaj dzieją się piękne, słodkie rzeczy. W supporcie mamy, zacznijmy od transportu, Ural, transportowy pojazd, ten tańszy. Dlaczego ten tańszy? Bo ten większy przede wszystkim po prostu przewozi więcej sapli. A nas nie interesuje duża ilość sapli jednorazowo, tylko dużo sapli w małych ilościach. Ten Ural najlepiej dostarczać saple, nie wiem, po 2-3 tysiące w różnych miejscach porozstawiać, tam gdzie stoi nasza piechota, nasze oddziały supportowe, a większej ilości sapli, jak potrzebujemy, to transportujemy helunią naszą, do tego przeznaczoną, a te Uralki przyoszczędzamy punkty, a tak samo się sprawdzają jak ta droższa wersja. Dodatkowo S-300 w lepszej wersji, core, jeżeli chodzi o obronę przeciwlotniczą, rozstawiamy S-300, powietrze zabezpieczone. Do tego mamy OSę, która supportuje S-300 i też sobie radzi z ściąganiem helek oraz przechwytywaniem rakiet, albo tankowaniem rakiet, jak przeciwnik wysyła systemy przeciwradarowe, samoloty, które mają rakiety antyradarowe, no to ta OSA powinna przyjąć pocisk zamiast S-300. ZSU, coś pięknego do ściągania helek, działka też potrafi się obronić samo, taniutkie, słodkie, wszystkie te Apache będą padać jeden po drugim. No i Pantir jeden wrzucony w wersji pantirowej oczywiście, czasami się przyda, jak jest naprawdę przeciwnik sfokusowany na lotnictwie i mam nasze trio, czyli S-300, OSA i ZSU nie daje rady, to jeszcze można Pantira dorzucić. Ale powiem wam, że jak rozstawicie dobry system pelot, mówiłem, że ta templatka jest piękna, bo jest uniwersalna, możecie robić po prostu wszystko, nawet możecie być korem w swojej drużynie do ściągania, do dbania o dominację w powietrzu. Przechodzimy teraz do arty.
Arta w postaci 2S w tej hoście, nie goździk, tylko hosta. Całkiem spory zasięg. Świetnie radzi sobie do wyciągania jednostek gdzieś w okopanych budynkach. Możecie nękać lekkie pojazdy nieprzyjaciela. Całkiem szybko ładuje, przemieszcza się. Sporo pocisków. Nie jest drogie, 130, więc taniutkie. Dobrze tym pojazdem oddać kilka strzałów i zrotować, nie? Bo jak przeciwnik tam bardziej poci na tym podczas meczu, no to w końcu zobaczy, że z jednego miejsca wali arta. Tu mamy chyba 28 pocisków, jeżeli się nie mylę, 25. No to odpalenie 25 pocisków z jednego miejsca, no to aż się prosi, żeby przeciwnik wam to miejsce zbombił, skontrował waszą artę, no to oddajecie kilka strzałów i rotujecie. I ta rotacja i przygotowanie się do kolejnego strzału w postaci tej naszej hosty jest dość szybkie i mobilne, przyjemne. No i w razie czego, jakbyśmy potrzebowali czegoś bardziej poezyjnego, żeby wykończyć przeciwnika, który siedzi, jeżeli mamy pojedynek artyleryjski, no to mamy tego smerża, nie wiem, jak to się czyta. W wersji głowic kasetowych to naprowadzanie laserowe jest nam niepotrzebne. 9K58 Smerż do większego bombienia, 275 dość drogie, trzeba uważać, ale to jest już to jako taki dodatek, żeby dopełnić tą uniwersalność naszej templatki. No i teraz przechodzimy coś, co sprawia, że ten deck po prostu się domyka i działa. Helunie. Helki, helikoptery nasze. W tym deku to coś pięknego. Proszę Państwa, zaczynamy od Mi-38T, od razu dwie sztuki, a bardzo przydatne, transportujemy piechotę. Zwykle robię tak, że jak zaczyna się mecz, to ładuję tych naszych przeciwpojazdową piechotę z tym SPG w postaci dwóch, do tego jedną igłę albo granatnik i lecę zajmować punkt za pomocą naszej Heluni. Potem dosyłamy za pomocą helki kornety, igły, a jak potrzebujemy więcej sapli, no to zrzucamy saple za pomocą drugiej Heluni. Do tego przypominam, że jak na przykład raz poślemy helkę, ona zrzuci desant, wypluje z siebie piechotę, to zamiast ją cofać, tym rozkazem cofania się do bazy, to można ją ręcznie wycofać na mapie pod respa piechoty. No i ona tam sobie czeka, kołuje, aż wystawimy nową piechotę na respie, ona wsiada i dzięki czemu mamy zaoszczędzone punkty i możemy cały czas rotować, nie czekamy, aż ta helunia powróci. Ochotnik, helka nasza szturmowo-defensywna, wyposażona w same słodkości. 40 S8, 16 ataka, Oraz czujniki z radarem, helka ofensywno-defensywna do niszczenia całych kolumn pancernych. Ludzie bardzo lubią stakować Abramsy czy T-90 i rzucać w takich skumulowanych szturmach pancernych. To taki jeden ochotnik potrafi cały ten szturm zatrzymać. Wykurzania wrogiej piechoty z budynków. No, nie radzi sobie z walką z innymi helkami, ale do tego mamy potężny system przeciwlotniczy z supportu oraz Mi-24, który właśnie dba o to. Jest takim tanim supportem dla tego ochotnika, bo on już posiada igły. Posiada igły, które po prostu supportują i ściągają inne helki. Robi za support tego ochotnika, ale ta helunia dobrze wykorzystana, coś pięknego. Tylko trzeba uważać, bo te helki lubią spadać. Ludzie zwykle też mają swoje systemy przeciwlotnicze, więc trzeba ostrożnie. Ona gdzieś tam niziutko kołuje w bezpiecznym miejscu i tylko wylatuje, kiedy widać, że jest jakiś dobry cel do zlikwidowania. To jest zbyt drogie, zbyt porządne, żeby rzucać tam randomowo w szturmach. No chyba że mamy kryzysową sytuację, no to wtedy stakujemy sobie dwa takie ochotniki, stakujemy sobie dwa Mi-24V. No i takie cztery helunie też potrafią się przebić, to prawda przy stratach, ale też zrobią wyrwę w siłach nieprzyjaciela. Do tego wisienka na torcie w zakładce heluniek, mianowicie Karakan, jak go nazywam. Jego clue to są rakiety kierowane w postaci pocisku manewrującego KH-35U. On zwykle gdzieś z tyłu naszych linii bezpiecznie kołuje, bo jest najdroższą helunią. Z tyłu gdzieś bezpiecznie kołuje. Jego jedyne zadanie to jest, że jak zlokalizujemy jakiś dobry cel w postaci, nie wiem, jakiegoś stojącego Abramsa, jakiś Hajmarsik widzimy, że z krzaków nawala, to on tam się wtedy lekutko wznosi i puszcza tą rakietę kierowaną. Wypuści dwie rakiety i cofa gdzieś się na bezpieczne saple, na przykład mimo że gdzieś na waszych plecach zrzucić porządną, dużą ilość bezpiecznych sapli, do których będą rotować helki, żeby się naprawiać i przeładowywać, i te saple są bezpieczne, a że helki są szybkie, mobilne, to mogą większy dystans pokonywać do tych bezpiecznych sapli. A ten karakan po prostu zrzuca dwie rakiety kierowane. No często jest tak, że wróg ma po prostu jakieś tam systemy, które przechwytują te rakiety. Nic bardziej, nic złego się nie dzieje. Ten karakan po prostu może po każdym strzale bezpiecznie zrotować na dużą odległość, więc nic was nie przechwyci, bo nie zdradzi swojej pozycji. W sensie zdradzi, a zrotuje. A po prostu sam nawet wykryje, skąd wróg ma te swoje systemy patriotowe rozstawione. Także te helki również pięknie się domykają. Na koniec powietrze. Powietrze też wielozadaniowe i uniwersalne. Zaczynamy od dwóch fighterów powietrznych, MiG-29 i Su-33. MiG-29 lepiej sobie radzi w walce z wrogimi samolotami. A wyposażamy go w 2 razy 27R.
R73 oraz R77. Pocisk R77 ma to do siebie, że go można odpalić z 7 km. Co prawda on jest łatwy do zgubienia, bo flary przeciwnika od razu zgubią jego cel, ale to działa na zasadzie, że zwłaszcza w pierwszej fazie, gdzie zwykle każdy walczy o powietrze, żeby wygrać powietrze i nie dopuścić do desantu powietrznego nieprzyjaciela za pomocą helek czy transportówek, to gdy walczymy na początku i te jety lecą na siebie, to my puszczamy dwie rakiety już z 7 km i wróg już musi puszczać flary i czy tam manewrować, żeby uniknąć tych rakiet. I po chwili puszczamy kolejne, które się aktywują już z 5 km, nie? I te już zwykle trafiają. Te tylko służą za to, żeby zmusić wroga do manewrów i zużycia flar, a te już lecą i zadają damagę, więc jest piękny. Problem jest taki, że posiada tylko potem dwie rakiety na blisko do ściągania helek. No i tutaj Su-33 nadrabia, bo mamy 8 rakiet, ten bliższego zasięgu do walczy z jetów. On też potrafi walczyć z samolotami, tylko nie robi tego tak skutecznie jak MiG. No i ale za to posiada aż 4 rakiety do ściągania helek. Są całe deki przygotowane pod to, że robisz rush helek desantowych w pierwszych minutach i nękasz oponenta, więc takie Su-33 po prostu będzie sobie za darmo fragować. Do tego mamy kasa, wsparcie powietrzne Su-25T, wyposażone w powietrze-ziemia. Powietrze-ziemia 25 ml do ściągania nieprzyjaciela. Do tego mamy rakiety S-13, ECM zasobnik, żeby zmniejszyć szansę trafienia, no i czujniki radarowe Kopio 25. Tylko uwaga, bo to Su-25 jest drogie, a musi się w miarę zbliżyć do przeciwnika. Także trzeba uważać, żeby go jakiś tam patriot nie strącił. Rzadko kiedy korzystam, ale jak jest okazja i go rzucimy na pole bitwy, to robi robotę. Tutaj mamy Jaka wyposażonego w bombę kasetową oraz bombę termobaryczną do bombienia poszczególnych obszarów, jakichś umocnionych kwartałów, albo wrogowie bardzo często się spotykam, że wrogowie stakują pojazdy przez pół meczu, a potem rzucają wszystko w jakimś szaleńczym szturmie. Przylatuje taki jak, bombi to miejsce, chłopa nie ma. No, zwykle helki robią już robotę, ale jakby był problem, to zawsze może przylecieć jak nawet lot w jedną stronę, on już nigdy nie wróci, ale co ma zbombić, to zbombi. 205 taniutki. No i nasza wisienka bydlacka, jeżeli chodzi o samoloty Tu-142, wyposażony w 8 pocisków kierowanych. To jest coś pięknego, bo wypuszczamy go sobie, on może kołować dosłownie przy naszej krawędzi mapy i te pociski kierowane lecą. Tych 8 pocisków kierowanych leci. On sobie tam kołuje, a ty po prostu po mapie klikasz i mówisz tu.
Mówisz tu, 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 tu i tych 8 pocisków leci. Nawet jeżeli coś tam pościągają, przechwytywacze pościągają, ale zawsze coś trafi, a to tu bezpiecznie sobie powróci do bazy i zwróci wam część punktów za wystawienie. Także jak widzicie, templatka piękna, kompletna, przetestowana, praktycznie 100% win ratio można powiedzieć. Najważniejsze, że uniwersalna, możecie dograć wszędzie, na każdej mapie, wszędzie się odnajdziecie, nieważne jakie tam sobie zadanie wybierzecie, czy dostaniecie od drużyny. Wszystko możecie robić, zwiat w mieście, zwiat na flankach, trzymanie, nawet szturmować można. Co prawda nie zrobicie taktyki typu stakowanie tych czołgów i puszowanie, czy stakowanie helek i puszowanie, bo są bardziej, znaczy możecie to zrobić, ale są pewnie bardziej efektywne deki. Jedyny minus tego deku, tej templatki, że nie posiada nic antyradarowego, w sensie nie mamy żadnych tam jetów z tymi pociskami antyradarowymi do ściągania radarów, systemów tych przeciwlotniczych wroga. Tego tutaj nie ma. Wow, wiedzieliście, że można ukryć interfejs i takiego bydlaczka sobie pooglądać? Wow, ej, nie wiedziałem, patrzcie, co ja odkryłem. Co ty gadasz? Ale fajne, ja mogę tą naszą za fajną helkę tego ochotnika mogę sobie patrzeć w tym. Ale fajne, nawet nie wiedziałem. Patrzcie, co odkryłem. <laughs> Dobrze, ale wracając do naszej uniwersalnej templatki, mam nadzieję, że spodobał Wam się dzisiejszy odcinek. Jeżeli chcecie więcej tego typu przedstawienia templatek, to dajcie znać w komentarzach. Templatka będzie do pobrania na naszym Discordzie ZZ w zakładce Broken Arrow, gdzie możecie też rzucać swoje templatki, najlepiej z krótkim opisem, co ona robi i do czego najlepiej się sprawdza, bo ta templatka jest po prostu uniwersalna, jest dobra, ona jest dobra we wszystkim i to jest najlepsze. Jeśli chcecie zobaczyć, jak ten deck sprawdza się w praktyce, jak ten uniwersalny deck sprawdza się w praktyce, to zapraszam na streamy na Twitchu. Jeżeli macie swoje pomysły na jakieś tam deki, co możemy zrobić, to dawajcie znać w komentarzach albo na Discordzie, bo powiem wam, że obecnie największą frajdę w Broken Arrow sprawia mi tworzenie tych deków, testowanie ich i potem ewentualne zmiany, poprawianie w zależności od tego, jakie wnioski wyciągniemy z poszczególnych rankingówek. Tutaj obecnie pracujemy z czatem na Twitchu nad dwoma kolejnymi dekami. Tu mamy WDW oraz Panzerny Birger. Panzerny Birger obecnie sprawdza się wyśmienicie pod czołgusie amerykańskie, ale to jeszcze trzeba więcej testów i przetestowania. Natomiast ja Wam pięknie dzisiaj dziękuję za obecność. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Przypominam o subskrybencji na YouTubie, o komentarzach i łapkach w górę do statystyk. Tymczasem dziękuję za uwagę. Trzymajcie się do następnego. Cześć, cześć.